Witajcie moi drodzy, jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prison Architect. Yy, o, w sumie tutaj yy, od razu, póki pamiętam, trzeba zamontować drzwi. Yy, nie, tu są, drzwi są tutaj. Yy, drzwi zdalnie sterowane oczywiście. Dobra. No i dobra. No to jest tak, to jest tu dalej ta śluza, jak była na sam, od samego początku serii, tylko teraz sterowania, sterowana elektrycznie. Przeszukać więźnia. No, tak pikał? Niczym. Aha, okej, <laughs> dobra. Yy, okej. No dobra. Jak to jeszcze zobaczmy z logistyką. Z maksimum to można paru zatrudnić. Tak, to jak widzicie mamy te zwolnienia warunkowe. Tu jest to prawnik, kurator sądowy. Tak samo. Dobra, tu jak widzicie, o właśnie, zapomniałbym. Yy, gdzie ja mam... Gdzie ja mam... Teraz, gdzie to było? Zaplecze. Tak, woda. Duża rura. I mała rura. Dobra. I tutaj z powrotem. Oj. Chciałem anulować jedno, to by anulowało cały ten. Cały rząd. No ale dobra. Będziemy mieli... Tak, mamy już siedemdziesiąt cel w sumie. To jest dobrym wynikiem. Bo w sumie nie wiem, czy coś będzie, czy nie będzie. Bo te izolatki w sumie większe zrobię. Jakbym je mniejsze zrobił, to by wtedy było tutaj jeszcze miejsce z drugiej strony. Ale chyba tych izolatek na razie wystarczy. To, tak szczerze mówiąc, mogę tu takie mniejsze też zrobić. To w ogóle jest ekstremalnie wielkie. Zresztą tak, mogę tu zrobić izolatki. Nie wiem, czemu drzwi więzienne się nie zamykają, ale dobra. Może dlatego to nie są, nie są drzwi od izolatki.
Dobra. W każdym razie tu powoli to idzie. Ta budowa. To minus sześć i pół tysiąca dziennie. Ja już mam sto osiem tysięcy w tym momencie. Yy. Dobra, chyba już mogę zmniejszyć te... Yy. Dobra. Już jest tylko niecałe trzy tysiące. Zaoszcz- jeśli samo zaoszczędzenie na tych, na, yy, na wypłatach. Dobra, zobaczymy, jak tutaj się dzieje na tej wielkiej stołówce. O, był chyba autozapis. Chyba trochę mało miejsc jest. Dwa, trzy, cztery. Eee, o, widzicie, minus tysiąc dziewięćset dziennie. A tu jeszcze, bo to jest zaznaczenie, dlatego tak się ten... Tak się... A te małe stoliki mają... No dwa. Okej. No dobra. W sumie tutaj też by się przydało. Albo dobra, po prostu otworzę ja. Te też by się przydało zrobić yy, ze sterowaniem yy, tym. Ze sterowaniem yy, ze sterowaniem elektrycznym, znaczy zdalnym. Gdzie to to jest? Nie wywiad, logistyka. Aha, żołnierz gangu. Zajęta cela, wolne cele. No, dobra. siedemdziesiąt cztery pokazuje już miejsce, ale dobra. Nie to chciałem, tylko nie pracę więzienną. Zaraz. Mm. Można by pododawać im ten... Yy, pododawać im yy, regały na książki. Ale dobra. Halo, co tu się dzieje? Co się stało?
Halo? No halo, co jest? Czyżby się parowanie zepsuło? No nie. Chyba się zepsuło parowanie, dobra. Dobra. Zreloadowałem i ten, i teraz chyba już działa. A, bo tu w drugą stronę drzwi jeżdżą. No to ciężko je ustawić, wbrew pozorom. A, widzicie. No dobra, w każdym razie. Panie strażniczko, jak tu tutaj sytuacja w toaletach? A, no tam idzie, dobra. A, na szkolenie. Z obsługi paralizatora. No dobra. No tu jeszcze cały czas trwa, trwa rozbudowa. No i dobra. Jest tutaj się dużej klatce, nie ma nikogo, okej. Okay. W sumie... Nie, na razie dobra. Na razie poczekajmy, żeby to oni w końcu skończyli. W końcu to skończyli. Wiem, że to ma sensu. I tutaj sobie dobudujemy, ale już bez wejścia z tutaj z korytarza. Dobudujemy w sumie tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jest piąty. Raz, dwa, trzy. I tu będzie w tej, w tej ścianie będą pierwsze i tutaj dalej będą. I, ale przejścia nie będę tu już robił z korytarza. Tylko właśnie jeszcze tak, nie zrobiłem tutaj teraz jeszcze kontrolerów drzwi. Nie tu. Tu.
Ok. I ściany drzwi, drzwi, drzwi zdalnie sterowane. Mam nadzieję, że będą dobre strony. W sumie jeszcze te by się przydało zamontować też elektryczne. Czy zdalnie sterowane. Yy, otwarcie przez wyz... Więźniowie są brudni, przecież mają ten. Mają przecież... Mają przecież toalety, to dlaczego się nie myją? Aha. Oczywiście w złą stronę. No. W złą stronę oczywiście muszą się otwierać. Dobra. I zamontujemy je jeszcze raz. No nie, te też w złą stronę się otwierają. No jasny gwint by to tymi drzwiami. No. Dobra, jeszcze raz. Drzwi ściany. Drzwi zdalnie sterowane. Dobra. O, jest nagroda za wcześniejsze zwolnienie więźniów, czyli działa tutaj. pięć stopni na zewnątrz. A tutaj troszkę więcej. Dobra, prądu tu nie ma. Ale tutaj już poprowadzimy prąd z tego drugiego systemu. Tego o. Tamten już jest niewydolny. No i dobra. I teraz jeszcze logistyka. Tak osiemdziesiąt sześć więźniów, więc dlatego też... Yy, więc dlatego też... Yy, yy, dlatego też tą stołówkę chcę rozbudować. Dobra. I żeby teraz nie trzeba budować yy, tego. A w sumie tutaj jeszcze mogło być jeszcze jedno. Ale w sumie dobra, będzie tutaj tak niesymetrycznie i trudno.
Dobra. To teraz chcemy tu, chcę tutaj zrobić ławkę. O, jeszcze się nie da, dobra. Stół do podawania. Wezmę. E, guzik, nie da, nie zmieści się. Dobra, mam nadzieję, że te dwa wystarczą. No po prostu już w kolejnych blokach y, będziemy robić. Znaczy nie w blokach, tylko... O, włosy no, włosy sobie rozwaliłem. Yy, a w nas po prostu zrobimy... Yy, zrobię szerszą od razu. Szachownicę. Hmm. Chyba można te drzwi służbowe tu wywalić. O, autosave znowu. I dobra, obiekty. Potrzebuję... O, dyrektor. Jeden z przywódców duchowych biorący udział w naszym programie religijnym wzbudza więźnia rozdrażnienie za pomocą różnych pewnych nienawiści mów. Co zwolnione więźniowie potrzebuje nieco czasu, by ochłonąć. Okej. Tak, kolejne wydarzenie losowe. Dobra. I teraz jeszcze yy, stoły. Nie, bez sensu. Wiecie, one miały, były na cztery, nie na trzy. Protest. Personel jest niezadowolony z warunków pracy w więzieniu i zagroził, że rozpocznie strajk, jeśli nie otrzyma pięćdziesięcioprocentowej podwyżki. Dobra. Personel rozpoczął strajk. Chętnie wrócę, jeśli dostanę pięćdziesięcioprocentową podwyżkę wynagrodzenia. No trudno. A już było dobrze. A już było dobrze. No dobra. To jest z tymi drzwiami nie tak. Nie ma tu żadnego strażnika, czy o co chodzi? No nie ma.
No halo. Dobra, udało się. Ja widzę chaos. Mało strażników. Ciekawe, czy uda mi się zatrudnić. No dobra. Udało się. Ale chyba jeszcze mało będzie. Dobra. Robimy na razie do czterdziestu. A tu widzę robotnicy podłogą idą. Hmm, zaraz. Chyba że... A nie. Nawet nie wiem, ilu ich mam. Yy... Tutaj nie widzę. Dobra. Chyba nie ma tak, żeby tylko więźniowie pracujący mieli tu dostęp. No co tu się tak zablokowało? Psia krew. A ten gdzie idzie? A tu jakiś ten gość. Halo, co tu się tak zablokowało wszystko? Okay, możemy przyjąć więcej więźniów. No jeszcze trzech możemy przyjąć. Dobra. Yy. I myślę, że jednak do cel można spokojnie dołożyć te yy, regał na książki krótki. Nie to. Regał na książki. O, to jest to. Tutaj. O. A, to po prostu poczta, list miłosny. Dobra. Yy. Nie tak, obiekty. Regał na książki. Podniesiemy w ten sposób jakość cel. Yy, I jest szansa, że nie będą się nam tak więźniowie buntować. Dobra. No i okej. I w sumie tutaj też trzeba to zrobić, więc... Więc to od razu zrobię. A potem jak już będę kopiował, to już razem z tym. Dobra. Okej. No i dobra. I tutaj też. O, wiecie, teraz wiecie, dodam to w dzisiejszym odcinku raz, a potem jak już będę kopiował, to po prostu się zrobi. Samo, już po prostu się skopiuje w tym wszystko razem. O, no jakieś powiadomienia. Ech, człowiek nawet spokoju ponagrywać nie może. Dobra. Tu, tu, tutaj i w tej celi i koniec. Dobra. Zobaczmy sobie jeszcze na potrzeby więźniów. Gdzie to jest? Potrzeby. Produkty luksusowe. Yy, bo, no bo sklepu nie mam. Yy, literatura. Biblioteki. Duchowość to tam. Alkohol. Yy, mam tą, mam zrobioną yy, program terapia behawioralna. Nie, już nie mogę więcej. Tak, jest terapia dla, dla grupowa. Tak. Dobra, to jest w sprawie zwolnienia warunkowego. Wsparcie duchowe jest ok. Yy, tak, to jeszcze tego nie mogę, bo nie mam tych. Nie mam warsztatu, a to w warsztacie jednak jest prowadzone. Dobra. Mm. Nie widzę, pracują. Tak, i trzeba będzie koniecznie ten sklep zrobić dla nich. O, pan Osborne. W ogóle niektóre są takie yy, jakby, bo część jest losowych, znaczy większość jest tych więźniów losowych, ale na przykład są tacy, że yy, Że są, wiecie, że są jakby dodani tak nielosowo. Konkretne postacie są zrobione, na przykład Walter White widziałem. To oczywiście przez tych, przez... Yy, to było chyba tak, że jak na Kickstarterze ktoś tam, czy na Patreonie, jak ktoś tam yy, do ten yy, dołożył yy, znaczy miał, miał tą, miał yy, no, donację dał, to wtedy ten, to wtedy yy, no, to wtedy po prostu no, to wtedy po prostu to jeszcze miałem zdemontować. Nie wiem, czy trochę nawet nie za dużo tych drzwi, ale lepiej, wiecie, za dużo niż za mało. Dobra, mają łazienkę, korzystają. No tu widzę, że na trysku jednego nie ma. Yy... Co to za hałas? Natrysk. Dobra. Okej. Okay. Stacjonują. To pan psycholog, dobra. Możemy przyjąć więcej więźniów. Do trzech możemy i tyle jest zakontraktowanych. Czekam, aż tu wszędzie dadzą te, dadzą książki. O, już dali, okej, dobra. Zatem znowu kopiujemy. Mm, gdzie tu jest szybkie budowanie? Klonujemy. czterdzieści cztery tysiące to nie jest zła cena. Tylko pytanie, czy stołówka wyrobi. Jakby to w tej chwili jest jakby głównym moim, yy, główną moją obawą. Czy stołówka wyrobi? W sumie wiecie co, tak jak sobie już dajemy wszędzie tych strażników. Yy, gdzie tu jednego strażnika? Do kuchni. Niech pilnuje. Co mnie tam.
Ale się coś strasznie ten tłucze. A, pralki. Pralki się tak tłuką, dobra. Yy, to jest druga. Jaki mamy? Yy, jest zima już. Znowu jestem minus cztery tysiące. Zobaczmy, czy jak im obniżę. To dodajemy te dziesięć procent. Tak, osiemdziesiąt sześć na sto mam, mam już. Kurs przygotowawczy i kurs z zakresu edukacji ogólnej. Yy, gdzie są te? Gdzie są zadania? Nie. Transport więźniowy, personel? Nie. Dotacje? Nie. Programy. Przygotowawczy. A dziesięciu zdało na razie czterech, a z edukacji ogólnej na razie nikt nie zdał. Kurzy. <laughs> Dobra. Minus trzysta pięćdziesiąt pięć dziennie. No, cały czas koło stu tysięcy mam tego gotówki. Wydaje mi się, że to jest dobra cena. Znaczy dobra ilość. A tu cała armia robotników już idzie budować. Jak to zbudują, to tu dam fundamenty tutaj, dobuduję korytarze. Okay, jakieś paralizatory, jakieś przepływy pieniężne. No i tutaj potem się zbuduje, bo chcę tę dotację koniecznie zrobić teraz. Właśnie, żeby mieć te ponad sto więźniów. Może sto trzeba mieć, ale już będzie te trochę więcej. sto dziewięć, sto osiem. Yy. Dobra. I tu trzech więźniów na razie przyjedzie. Okej. To tu całą dobę trwają chyba te przesłuchania, te zwolnienia warunkowe. Dobra. Idą gdzie? Posiłek, dobra. Teraz sprawdzimy, jak to będzie działało. Czy oni się wyrobią? dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, trzy. Okej. dziewięćdziesiąt trzy procent. Stołówka się nie zapchała. Dobra. Poszli niektórzy na prysznic.
No dobra, moi drodzy, czas już skończyć ten odcinek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie go. Zachęcam do łapkowania, do pisania komentarzy, do subskrypcji kanału. Także do udostępniania na waszych social mediach. Yy, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Yy, I zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. W sumie to już chyba mówiłem, <laughs> nieważne. Yy, wam wszystkiego dobrego. Cześć.